Cześć, witajcie na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam Geometry Dash, więc lecimy z filmem. W ogóle mi się odcinek nie nagrał, a właśnie przeszedłem poziom Cycles. Widzicie, mam sto procent nawet. Więc teraz lecę z X-Stepem. Niestety mi się nie nagrał, ale cóż z tego, no, trzeba. Tak się zdarza. Teraz przechodzę X-Stepa. O, zobaczymy, jak mi pójdzie. W ogóle sobie to jest dobrze? O. Nie, to w ogóle już nie słychać. O. Ojej, tak. Czekaj. O. Bo zobaczymy, jak mi pójdzie. To już jest ogólnie poziom dziesięciogwiazdkowy, to już będzie trudniejszy, na pewno, znacznie. Niestety pieniążka nie zebrałem, ale dobra. Zobaczymy, jak tutaj. To jest ogólnie dosyć łatwy moment, widzę. Dobra. Oj. To nie wyszło. To ta muzyka to za głośno mi się wydaje jest. To już w ogóle nic nie słychać. O. Nie. Hmm. To nie wiem, jak tą muzykę ustawić. O. Nie. Hmm. Nie wiem. O. No bo jest tak samo, ale niech już będzie. Dobra, to próbujemy przejść. Dobra. Zrobiłem pieniążka, więc fajnie. Dobra. Samolocikiem jestem. Więc lecimy. Dobra. Bo jestem już daleko bardzo.
Teraz tylko nie skusić. Dobra. Uff, przeszedłem X-Stepa. I to za piątym razem. <laughs> Jestem z siebie dumny, naprawdę. Jeszcze nawet z jedną gwiazdką. Dobra. Super, jest. <laughs> Przeszedłem X-Stepa. Zobaczymy, w ogóle nową ikonkę dostałem. Nawet fajna. Może sobie w ogóle coś w sklepie kupię. Zobaczymy, może coś fajnego. Może to. Tylko tysiąc kosztuje. Mam dwa tysiące dziewięćset. Mogę kupić. Nawet fajnie wygląda. Ym, a tak, to sobie teraz założę ją. No, fajna jest, fajna. Tam może sobie jakiś kolor zmienię. Nie wiem, może zielony, nie. Może ten fioletowy właśnie. No, fajnie. Zobaczymy, może coś tu mam jeszcze. Tutaj nic. Tutaj też nic. O. Tutaj sobie widzę, kiedyś chyba odblokowałem. Ja tego nawet nie zauważyłem. Dobra. Idziemy dalej. Zobaczymy, jaki poziom dalej mam. Clutterfunk. Dobra. Uff, to już ma jedenaście gwiazdek. A będzie trudne, ale spróbujemy. Mam dwadzieścia cztery procent na tym. Dobra. U, jaka fajna muzyka. Bardzo fajna w ogóle muzyka tu jest właśnie. Naprawdę. U, mniejszy jestem. Dobra, próbujemy dalej. Oj, czy tutaj widzę, muszę przeskoczyć. Dobra. Już chyba rozumiem tutaj. Oj, o. Skoczyłem za wcześnie. Fajną muzykę w ogóle ma ten Clutterfunk, widzę. Prawda? Dobra. Może jest to nawet dosyć daleko. Oj. Podę się na to nadziałem. Dobra, próbujemy dalej. Nie poddajemy się. Jeszcze jest dosyć bardzo trudny poziom. Może nie jakiś aż bardzo, ale dosyć trudny. Bardzo trudne to dopiero później będą.
Dobra. Co jest, jak ta muzyka się zmieniła? Oj, czyli tutaj muszę, dobra. Dobra, już rozumiem. Jak ta muzyka w ogóle się zmieniła. Z takiej wesołej tam na taką... To nieźle. Znowu za wcześnie, znowu za wcześnie skoczyłem, no. Oj. Teraz tu nie skoczyłem, dobra. A próbujemy, próbujemy. Dobra, próbujemy. Oj. Znowu zapomniałem o tym, że tam mam to przeskoczyć. Ale dobra, dobra. Dobra, lecimy. Dobra, to już zapamiętałem, że tam muszę to przeskoczyć. Dobra, samolot. Naprawdę. Naprawdę. Naprawdę tego nie przeskoczyłem. Ojej. Ale dobra. Nie poddajemy się. Znowu. Ale dobra. <laughs> Nie udało się znowu, no. W takich łatwych momentach ginę, no. Dobra, to ja już nie skoczyłem za wcześnie. Dobra. Dobra, to ja już tam przeskoczyłem. To się ta w ogóle muzyka tak zmieniła. U, naprawdę, na takim czymś. Ojej. W sumie nie ma się co dziwić, to jest poziom jedenastogwiazdkowy już. Co dopiero będzie z dwunastogwiazdkowym. Uhuhu, będzie trudno.
Dobra, przeskoczyłem, ale ledwo. Teraz to przeskoczyłem, no. Ojej. Widać, już tutaj mam pewne problemy już, tak. Że nie, nie umiem sobie już tutaj zapamiętać zbytnio gdzie, jak. Znowu, znowu. Dobra, ale próbujemy. Znowu za wcześnie. Muszę trochę tam uważać, no. Dobra, dobra, teraz już dobrze skoczyłem. Wreszcie. Dobra. Oj. Teraz na te kolce się tam nadziałem. Naprawdę to już jest bardzo trudny poziom, no. A co dopiero wtedy, jak będą jakieś demony. Oj, oj. A w ogóle właśnie mam taki pomysł. Jakbyście w ogóle chcieli, jakby właśnie przeszedł jakiegoś demona, to mogę właśnie zrobić jakiś trochę dłuższy odcinek. To mogę spróbować przejść. Na przykład jest taki demon Night, The Nightmare, jak dobrze pamiętam, tak się chyba nazywał. Jakbyście chcieli, to napiszcie w komentarzach, to mogę zrobić. No, spróbować go przejść. No dobra, więc teraz lecimy na razie z tym poziomem. Albo byście chcieli, nie wiem, żeby stworzyć, nie wiem, może jakiś poziom. Też mogę stworzyć. Nie wiem, po prostu napiszcie w komentarzach po prostu. A dobra, na razie to się zajmę tym poziomem może. Na takich głupich momentach... Na takich głupich momentach zginę, naprawdę. Ojej. Dobra. Bo to tylko, żeby tutaj nie skusić jakoś. Oj. Znowu tam zginąłem. Dobra. Dobra. Lecimy dalej.
Dobra, lecimy. Naprawdę nie skoczyłem. Ej, oj. Ciężko jest mi to w ogóle zapamiętać, tak? Ciężko. Dobra. Znowu, znowu na tym. <laughs> Chyba tego poziomu chyba nie przejdę, naprawdę. A to dopiero jak będę miał tego demona przechodzić, o Boże. <laughs> Będzie trudno. Znowu, znowu w tym momencie. Ojoj. Trudny już ten poziom, naprawdę. A chociaż muzykę ma fajną, to tyle. Ale trudny jest bardzo. Dobra. Dobra. Bo samolocik przeszedłem. Dobra. Teraz tylko żeby gdzieś nie skusić tak głupio. Tutaj, chociaż. Dobra. O nie. Ojoj, zapomniałem się. Zapomniałem, zapomniałem. Dobra, próbujemy. Ojoj, ale widać, że już ten poziom naprawdę jest na innym poziomie już. Dobra. Dobra. On tak. Zapomniałem, że ja tu jestem samolotem. <laughs> Wszystko myślałem, że to kostką jestem. Oj, oj. Dobra, ale próbujemy, nie poddajemy się. Trudne jest to, ale spróbujemy. A jak dzisiaj nie przejdę, to spróbuję w następnym odcinku. Jak mi się nie uda w następnym, to nie wiem.
Naprawdę, <laughs> naprawdę, no. Ojej, trudne to już. Teraz jeszcze tu są. Ojej. Już trudne naprawdę to jest, naprawdę. Dobra. Dobra. Dobra, skaczemy. Dobra. Naprawdę na takim małym tym. <laughs> Ojoj. Sobie już wyobrażam, jak tego demona przechodzę. Ojej. Dobra. Dobra. Już daleko dosyć jestem. Naprawdę. Już dwudziesta ósma próba. Dobra, naprawdę, to już jest bardzo trudne. To to zapamiętanie, zapamiętywanie to ja muszę poćwiczyć na pewno tutaj. O, już na takich głupich momentach zginę. Oj, oj. Dobra. Dobra, lecimy.
Dobra. Naprawdę znowu. Tutaj muszę tak kliknąć raz. <laughs> I wtedy będzie dobrze, no. Nie umiem, widzę, zbytnio tym samolocikiem latać, naprawdę. Jeszcze tutaj. Naprawdę. Nie wiem, czy ja dam radę. Ale dobra. Sobie te palce wezmę. Dobra. Dobra, teraz próbujemy. Dobra, próbujemy. Dobra. Ale widzę, że już naprawdę to trudne jest dla mnie. Dobra. Oj, oj. Dobra, próbujemy. No bo już jestem nawet tutaj, już nawet daleko. Dobra. U. Jak blisko. Jak blisko było. Nie. <sighs> Tak blisko, no dobra. Dobra, mi się wydaje, że ja już na dziś kończę. Spróbuję kiedy indziej przejść ten poziom. A chcecie, żebym przeszedł tego demona, to piszcie w komentarzach. Dobra, cześć.